Wędrując skalną krainą, góry zawisane.
Dziś 18 dzień mojej wędrówki po Beskidzkim Szlaku. Mamy sobotę 23 lipca 2022 roku, trochę przed ósmą, a jak zwykle wyszedłem nieco później niż chciałem. Dzisiaj wychodzę z Komańczy, by dojść do Cisnej. Czeka mnie około 30 km. Jest to ostatni tak długi szlak. No i wchodzę w Bieszczady. Za Komańczą rozpoczynają się Bieszczady.
Myśli rozczochranych czas przeminął, została melodia senna jeszcze.
Karpaty Wschodnie. Tu rozpoczynają się Bieszczady, a właściwie po przejściu tym mostkiem, a jest tam w oddali za mną widoczny, na rzeczy Osławie. Wchodzę w Bieszczady.
Myśli rozczochranych czas przeminął, została melodia senna jeszcze.
Rzeka Osława.
Będę iść z kamieniami, błądząc w koronach drzew, bo pod słońca powiekami zakwitł rudy bez, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia.
Księstwo Duszaty.
Poślę dalej w świat, będę iść z kamieniami, błądząc w koronach drzew, bo pod słońca powiekami zakwitł rudy bez, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia. Poślę dalej w świat. Świerki zapatrzone w niebo, tajemnicą gór owiane, wędrowanie mą potrzebą, bieszczadzką nutą wyśpiewane. Wędrowanie mą potrzebą, bieszczadzką nutą wyśpiewane. Będę iść z kamieniami, błądząc w koronach drzew, bo pod słońca Zakwitł rudy bez, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia. Poślę dalej w świat, będę iść z kamieniami, błądząc w koronach drzew, bo pod słońca powiekami. Zakwitł rudy bez, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia. Poślę dalej w świat. Będę iść z kamieniami, błądząc w koronach drzew, bo pod słońca powiekami. Zakwitł rudy bez, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia. Poślę dalej w świat, będę iść z kamieniami, błądząc w koronach drzew, bo pod słońca powiekami. Zakwitł rudy bez, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia. Poślę dalej w świat, w ogniu zamknę marzenia, które mi przesyła wiatr przykryte mgłą wspomnienia. Poślę dalej w świat. Jak zawrzeć w paru słowach,
Przełęcz Żebrak.
lądy nieodkryte, góry nadłamane. Jak opowiedzieć bukom całującym nieba, żem chory na wędrówkę, żyć mi potrzeba. Niech ścieżki będą wąskie, wiatr nie tędy wieje, ja ciszę polnym makiem, nutami zbóż zasieję. Śpiewać będę to. Ja się pod wiatr urodziłem.
Jaworne. 992 metry nad poziomem morza. Wejście dość wymagające. A teraz czas na Wołosań, a potem zejście do Cisnej. Jest 16:01.
Mówią mi, co zechcą wielkiego świata, że słowem jest krawata, gitara i łachmany. I niech mnie przeganiają swym jaśnie pańskim gestem. Kamieniom się zdradziłem, łazeką nędznym jestem. Niech ścieżki będą wąskie, wiatr nie tędy wieje.
Włosoń 1071 metrów nad poziomem morza, do Cisnej 2 godziny 30 minut, a jest 17:08.
Ja się pod wiatr urodziłem, opuścił świat, nawet nie śniłem. Ja się pod wiatr urodziłem, opuścił świat, nawet nie śniłem. Ścieżki będą wąskie, wiatr nie tędy wieje. Ja ciszę płonym makiem, nutami zbóż zasieję.
Jestem w agroturystyce Trump. Ciężki miałem dzień, wyjątkowo. Droga w tej spikocie od Komańczy wykończyła mnie całkowicie. Jeszcze pod koniec wydawało się, że już schodzę, schodzę do Cisnej, a tu okazuje się, że trzeba znowu w górę, znowu w dół, tak może z 6 razy. No tragedia po prostu, a upał sam niesamowity. Zdążyłem dojść do agroturystyki Trump, zresztą bardzo fajnej. Jest i pole namiotowe, i można wynająć jakąś przyczepę. Ja akurat wynająłem pokój, sympatyczny pokój z łazienką za 65 zł. A tak doszedłem do właśnie agroturystyki Trump, bo gdzieś 20:20, 20:25, może 20:30, a za 15 minut zaczęło padać. To, co słychać tam w tle, to właśnie burza i deszcz. Miałem mieć farta. Wyjątkowego farta. No ale teraz jestem totalnie wykończony tym odcinkiem dzisiejszym. Ja nie sądziłem, że on będzie tak ciężki, te 31 km, bo tyle mniej więcej wyszło, nie 30, a 31. Totalnie wykończyło, szczególnie ta końcówka. No. Najważniejsze, że jestem w zacisznym miejscu i może sobie padać. Ale najwcześniej rankiem się zakończy ten deszcz, chociaż burza jest naprawdę porządna. Daje nieźle. Cóż, idę, myję się, coś zjem i kładę się spać, bo jestem totalnie zmęczony. Przystanek Smerek.
Tu nocowałem. 19. dzień wędrówki po głównym szlaku beskidzkim. Już 19. Jeszcze tylko dwa odcinki zostały. Dzisiaj muszę dojść z Cisnej do Smereka. To tylko 16 km. Po tym wczorajszym maratonie 16 km naprawdę przyda się moim nogom, które są trochę obolałe. No i co mamy? 24 lipca 2022 roku, niedziela. Ja już jestem po śniadaniu, godzina 8:30, będę się zbierał. Szlak prowadzi przez mostek. Rowerzyści. To elektryczny jest?
Tak.
Ciężki cholernie.
Ten jest akurat lekki.
Ile to waży? 20?
22. Chyba nawet poniżej. No i tak. Jest w sumie ciężki.
Widok z Foreczapy.
Przystanek Smerek. 15 dzień mojej wyprawy właśnie mija. Na początku było trochę deszczowo, chmurnie, ale gdzieś koło 14 wyszło słońce. Najpierw zaczęło się przebijać przez chmury, a kiedy już szedłem do Smereka, właściwie to pojawiło się słońce. No, nie jest tak ciepło, jak było kiedyś, może ze 23 stopnie, ale po co nam takie upały, zwłaszcza jak trzeba chodzić. No, zaraz umyłem się, powoli się będę tutaj jeszcze przygotowywał do spania. Może coś jeszcze zjem, zobaczę. W każdym razie jutro zjem tutaj śniadanie. Ja jestem w przystanku Smerek. No i ruszę na Połoniny, Połoninę Wetlińską, Połoninę Caryńską, by dojść do Ustrzyk Górnych. To będzie przedostatni dzień mojej wyprawy.